Grunt to dobre nawodnienie.
Grzechy!
To co, gramy w butelkę? Która z was mnie pocałuje?
Nie, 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 nie! Ups!
Chodź tu, kochanie. <laughs> Zakręcę twoim światem.
Czy to aby na pewno bezpieczne? Zobaczmy! Całowanie prowadzi do ciąży?
Ojej.
Och, oni się całują!
Jak ci się podobało?
O nie! Co się dzieje? O, jestem w ciąży! W ciąży!
O kurde, spadam stąd.
Uciekamy!
Gdzie się wszyscy podzieli?
Co ja teraz zrobię?
<laughs> Wszystko będzie dobrze.
<laughs> O, muszę siku! O. Gotowe! Nie zapominajcie się podetrzeć! A, to moja mama! Pobawmy się z mamusią! Numer 1! O, znowu? O! Ach, marnację papieru, ale to konieczne dla higieny. Czy tak właśnie wygląda ciąża? I ponownie umyć ręce. O rany. W porządku.
Potrzeba numer 2! I znowu numer 1!
O.
Podwójne uderzenie!
Cóż za wspaniałe życie ciężarnej syreny.
Siku mi się chce. Hej, jest tam kto?
Jakbym utknęła w biegu sztafetowym. Czy to się kiedyś skończy? Błagam, kochanie, pozwól mi odpocząć. O, <laughs> nareszcie.
Co panience tak długo zajęło?
Aha. Serio? Obok masz męską toaletę. Zaraz. Waga? Zaryzykuję zważenie. Ileż może ważyć jedno małe dziecko? Nie widzę, co pokazuje waga, bo brzuch mi zasłania. Jestem taka duża. Mam pomysł. Kilka lat gimnastyki w końcu się na coś przyda. Zaczynamy! A? <laughs> Wciąż jestem w formie. Że jak? Prawie 100 kilo? O, co? Wow! Jestem grubą rybą. Już wiem. Może tak będzie lepiej. Ach, orzeźwiająca woda morska. O! <laughs> No dalej! Już prawie. Tak, ile teraz ważę? 9 kilo? Super! <laughs> Od razu mi lepiej. Co za dzień. Muszę odsapnąć. O, co to za zapach? To chyba nie ja. Ha? Dochodzi z kwiatów. Ech, o rany, ale śmierdzą. Kilka pryśnięć moimi ulubionymi perfumami powinno poprawić jakość powietrza. Och, jasny tryton, jeszcze gorszy od kwiatów.
Czas na przekąskę.
W samą porę zgłodniałam. A, o, fuj! Wali jak ze śmietnika.
Naprawdę?
Zaraz. A może?
Inwazja przestrzeni osobistej.
O, jaki miły zapaszek.
Ona jest taka dziwna.
O, a tam na dole?
Niebiańskie aromaty.
W porządku.
Mam obsesję na punkcie skarpetek. Bardzo relaksujące. O, dzięki.
Nie ma za co. Czas na kąpiel.
Nie podoba mi się to. O. Przestań! Zostaw mnie! Co? Co znowu, mała?
Jeść mi się chce, mamusiu! <laughs>
Cokolwiek chcesz, kochanie. Dziecko chce jeść.
Naturalnie, za chwilę coś przyrządzę. Kilka przekąsek, proszę bardzo.
O, wow! Dziękuję.
Obrzydliwe, nie!
Tego nie chcę.
W takim razie co?
Co chcesz do jedzenia, kochanie?
Kanapkę z szynką i serem!
Dobrze się składa. To ulubiona kanapka mamusi, wiesz? Kilka warstw sera i szynki. Wygląda przepysznie.
I trochę śmietany!
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Dostaniesz tyle śmietany, ile tylko chcesz.
I czekolada!
Czekoladowe cukierki. O, czas nakarmić malucha.
Nie! Jednak obrzydliwe, nie chcę tego! Jestem wściekła! O, wypuść mnie!
O rety, chyba chcę już wyjść.
Musimy iść do szpitala.
Gdzie są lekarze?
No dobrze, przyj, przyj!
No przecież pcham! Zaraz będzie po wszystkim. O Boże! Przywitaj się ze... O!
Cześć, mamo!
Coś nie tak? Jakby to powiedzieć? O co ci chodzi? Sama zobacz. O, moja mała złota rybka. Przepraszam, wynośmy się stąd.
A? Co tu się stało? Amatorki. No cóż, gotowa? Zaczynamy.
O, zimne! I dzięki temu zobaczymy moje dziecko?
Wszystko wygląda dobrze.
Okej. Co pan tam widzi?
Tak?
Hej, co ty tam wyprawiasz?
Spadam stąd!
Wychodzi!
Spokojnie, znam się na akuszerce. Na mój sygnał przyj! Ojej, nie powinienem był zaglądać.
Ale mięczak. No to zostałam sama.
Nie, bo ja tu jestem. Nie martw się, Chloe. Pomogę ci.
Jeszcze czego? Ty... Zdrajca!
Nie, błagam.
Cel!
Nie rób tego.
Pal!
Mam! Gdzie jej twarz?
Ocza. Dorosła dziewczynka. Dziewczynka wampirek.
O, dziękuję.
Cześć, mamciu.
Co?
O!
Wytnijmy to.
On jest uroczym potworkiem. <laughs> Czas na amciu.
Znowu pudło.
Okej, spróbujmy czegoś innego. Och, macierzyństwo jest mega trudne, ale wiem, jak osłodzić sobie życie. Ach, chyba jej się spodoba. Zobaczmy, czy się skusi. Co powiesz na to?
O, tak, daj. A B minus. Tylko że z truskawkami.
O, słuch dziewczynka, teraz czas na sen. Słodkich snów, księżniczko. O, śpi jak aniołek. O, z zębami? O. O, co mam robić? Dam ci pluszaka. Co my tu mamy? Zobaczmy. Cześć, Chloe. Matko, okej, następny. W co ja się wpakowałam? O, spójrz, niebieski. O, Chloe. O, ostatnia szansa. O? Podoba ci się? Okej. Naprawdę?
Tak! Chcę wyssać twoją krew.
Cześć, córciu. O!
Znowu.
O, kochanie, mam coś dla ciebie. Patrz na to. Nie bój się, nie gryzą.
Dziękuję, mamo. Ładny mam uśmiech. Dzięki, mamo.
O, jak uroczo. Och, czas na małą przekąseczkę. <laughs> Córciu!
Co? Oblech! Padam z nóg. Wygodnie prawie jak w trumnie. <laughs> Wow, wow, a to co? Myślałam, że potwory pod łóżkiem to bójda. Wow.
<laughs> Już zasnęła? O, gdzie ona jest? O, co?
To jest gambit Królowej!
Hej!
<laughs> Cześć, mama!
Cześć.
Teraz ty!
Okej. Wszystko gra. O!
Szach!
Kochanie, pobudka, czas do szkoły.
Nie!
Ha? Sama się prosisz. Dobrze. Pobudeczka!
Powiedziałam nie! Daj mi spokój!
O? Dobra. Chcesz ostro? Proszę bardzo. Muszę posprzątać.
Jeszcze 5 minut, proszę!
O? Dobra. 5 minut. Jeszcze 5 minut.
A co? Dobra! Nienawidzę przegrywać!
Czas do szkoły.
Okej! Wyprowadzę się, jak tylko skończę setkę. A to co? Co? O, jaja sobie robicie?
O, upsik! <laughs>
Ta, mniejsza. Niech tylko znajdę.
Szminkę. Wkręcimy mamuśkę. Ale to będzie dobre. <laughs> Spokojnie, twarda z niej babeczka. Nie zejdzie od niewinnego żartu. <laughs> Gotowa! <laughs> Tu jest moja zdobycz. <laughs> O. Co? A, tak. Hej, mamo!
Hej,
Co?
Wow!
O? Nieważne. Wyglądam bosko. Czosnek! O, prawdziwa ze mnie matka Polka, ale dobrym żartem nie pogardzę. Chloe! Zrobiłam ci pokój.
O, znaczy dzięki. Zaraz zatopię w nim swoje kły. <laughs> Trochę pali!
A?
A co?
<laughs> Taki żarcik! A właśnie! A, mam coś dla ciebie!
Dla Chloe? Co? Czosnek? Ty, co z tobą nie tak?
<laughs> Mam cię! Dobra, ten jest prawdziwy.
Na pewno?
Tak!
O, naprawdę? Impreza u Drakuli! Aha. Ha, mama?
Nie ma za co.
Pewnie, że idę!
O, te dzieciaki. Minecraftowe przepisy.
Gotowa!
O, niby na co przyprawić matkę o zawał?
<laughs>
Hono tu!
Życiu! Dziewczyno! Ha, nie tak się wychowałam! O, mamusia pomoże. Spróbujmy tego. I tego.
O nie!
Spójrz na to!
O, co to ma być?
Cieplutkie ciuszki.
O nie!
Teraz jesteś gotowa.
O,
Leć! Baw się dobrze! Najgorszy wampir ever!
o, mam pomysł. Ha, co znowu?
Wkładaj czapkę z powrotem, ale już!
A, dobrze, mamo. Włożyłam. Pa! Hej! Już wiem! <laughs> Jestem gotowa. Lecimy. Wow! Sulka się!
Hej!
Poszła mi stąd!
Hej! <laughs> Hej, cześć!
O, no cześć.
Trochę przypomina mamę, ale jest taki przystojny.
A, się rozumie, mała. Śmierdzisz.
Co? Ble.
Czujesz to? Ale lubię to.
<laughs> Tak się cieszę.
Ogłaszam was mężem i żoną.
<laughs>
To są wampiry! Wow, ale żart. Hej, ludziki!
O, cześć!
O, cześć. Ha, zróbmy kilka zdjęć ślubnych. Powiedzcie ser! Tak jest, chcę zobaczyć wasze prawdziwe ja! Tak, właśnie, na maksa! Świetnie, zobaczmy, jak wyszło. Zobaczmy. Ha, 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 co? Ha, co?
Co? Co?
A, nie martwcie się, mam pomysł. <laughs> A teraz?
O nie! <laughs> Mąka?
Mąka? Znacznie lepiej. Powiedzcie Buffy! Tak, pokażcie tę pasję, serce, tak! Ha, nieźle, patrzcie!
O, wow!
O wiele lepiej.
Tak!
A teraz, kto jest głodny?
O! A, pamiętałeś!
Jak mógłbym zapomnieć najlepszego?
Co?
<laughs> Żarcik!
Ty stary pierdzielu!
Ha,
Ja ci dam żarciki!
to ja lecę!
Chyba wystarczy.
Oj tak. Aleś ty szybka, kochanie. <laughs> Przepraszam, skarbie.
No, to ma być pierdnięcie. <laughs> Obczaj to!
Kocham cię, skarbie.
A, wspomnienia. Mam wrażenie, jakby minęło kilka minut. A? Ha? To nie ja. Ha? O nie! Kot czerwony! Auć!
Podano śniadanie. Witaj, Emily. Mam ochotę na zabezpieczenie twojej rany bandażem. Tak lepiej. Następnym razem uważaj, dobra?
Dziękuję! Mój mroczny książę! Jest taki słodki.
Konkurs Halloween.
Może powinnam wziąć udział, żeby mu zaimponować.
Niemal zapomniałem zamknąć drzwi. Moje wampirze zmysły wariują. Nadchodzę!
A? Jestem w jednym kawałku?
Wszystko okej?
Tak.
Chodź tu. Muszę lecieć.
Dziękuję. Jest taki wspaniały. <laughs> Mój blady książę tu jest.
Hej! <laughs>
Hej, Timmy.
Hej!
Co to?
A? O! To tylko sok pomidorowy. <laughs> Spróbuj.
<laughs> Sok pomidorowy. <laughs> Pomogę ci.
To był ciepły gest. Dzięki. Dziś jest bardzo zimno. Muszę uciekać.
Bardzo dziwne.
Czas połączyć kropki. Trzeba to rozszyfrować. Najlepszy detektyw na świecie. Nie, nie ten nietoperz. Ja. Kim on jest? Pije krew, ma zimną skórę, ma supermoc, ma czerwone oczy, jest super szybki. Zobaczmy, dokąd to prowadzi. Okej, okej. O! Już wiem! On jest wampirem! O! Muszę coś zrobić! O! Już wiem! Swoim małym oczkiem widzę coś, co zaczyna się na W.
Szkoła. O, <laughs> to było gładkie lądowanie.
Nie gadaj.
Przynieś stare książki do biblioteki.
Czuję, że ktoś nas obserwuje.
Jestem zwykłą roślinką!
Idziemy.
Uff, muszę się pospieszyć.
Ech, znowu szkoła.
Jestem taka głodna.
Ja też.
Jest tu ktoś?
Co to? Chodź do mamusi.
Co?
Teraz.
Nie!
Wszystko psujesz.
Zostań tam. Nie dotykaj jej.
Dobra, następnym razem. Ty, bu.
Emily.
Nie dotykaj mnie!
Emily, poczekaj. Ja kocham cię, ale jestem wampirem.
Ja wiem, ale... Jestem gotowa.
Na pewno?
Tak.
Może trochę boleć.
Co wy tu robicie?
Nic takiego.
Nieważne. Wpadajcie na moją imprezę.
Impreza jutro. <laughs> Okej.
Ale dziwaki.
Jasne.
Ciekawość znowu wzięła górę. Co jest w środku? Kaczka? Patrzcie tylko. Ła, ła. <laughs> Moje serce chyba stanęło. Dasz mi swoje? Wow, muszę uwiecznić ten widok. Co jest, popsuł się czy co? A? Co tu się dzieje? Co? Zaraz się dowiem. Ona jest wampirem! Mam świetny pomysł. Zrobię się na Drakulę. Makijaż, od tego zacznę. Ale muszę coś zrobić z tymi pryszczami. Jest ich za dużo. Muszę coś z nimi zrobić. Co my tu mamy? Aha, bingo! Czy to właśnie to?
Ha, nudny długopis? O, wiem, co zrobię. Mówcie mi, hrabia Hakula. <laughs> Właśnie tego mi trzeba. A? Oczywiście, że wyciskamy z bliska, nawet nie mówcie, że to obrzydliwe. Napełniamy! Myśleliście, że to koniec, a w życiu. <laughs> Wow, perfekcja. Idziemy dalej. Typek wygląda jak zjawa. To... Mega blada cera? Co? Śnieg pada? Ale skąd? No to chyba łupież. No przecież. Chyba mam problem z włosami. Ale to nic poważnego. O, nawet schudłem. No i proszę. Wow, ale fajne. Dalej. O. Muszę coś zjeść. Lecimy. Co my tu mamy? Śniadaniówka. Dzięki, mamo. Miam. O tak, wymarzone papu. No to wcinamy. Trochę nudna ta kanapka. Przyda się nieco keczupu. <laughs> O? Czemu nic nie leci? Co? Zatkał się? Hej! Okej. Okej. O, oblech. Ale bałagan. Uj. Czekaj, czekaj. Włosy. Czerwień? Proszę, proszę. Ha, jeszcze deczko umoczymy. Teraz ciuchy. Za mało gotyckie. Zmieńmy to. Spójrzcie tylko. Tak, idealna. Przyda się czarna kurtka. Zobaczmy. Czarna kurtka. Nie. Nie. Super. O, dziękuję. To się nazywa ekspresowa dostawa. O, że co? Aha, za mała. Okej. Aha, tu jesteś. Czas na odrobinę magii. Wlejemy do środka nieco wrzątku. Lecimy. Po samiuszki brzeg. Jest! A teraz czekamy. Raz, dwa, trzy. No i gotowe.
Nice! Wow, spójrzcie tylko na to! Ha, jam jest prawdziwy wampir! Teraz mogę się teleportować ile wlezie!
O, cześć, blady przystojniaku.
Cześć! <clears throat> Cześć! To... <laughs> Może ten... Może pójdziemy na randeczkę?
Okej, zobaczymy. Na razie.
<laughs> Do juterka! Dobra, przygotujmy się.